Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Urbix i dzisiaj próbujemy zrobić drafta sto dziewięćdziesiąt cztery. Nie wiem, czy się uda, ale mam nadzieję, że tak. O, słyszeliście to? Halo? O, i pięćdziesiąt gwiazdek, tak jest, bo stream jest na Facebooku.
To ja też witam, jak tam życie?
Dzięki, Krzysztof, życie spoko. No, także fajnie, zapraszam was na streamy na fejsie. I co, trzysta FIFA pointsów. I zobaczmy, jakie będą formacje, ale zanim, bo to jest draft offline. Może o tą z S P D spróbujemy, co? Nie, no chyba to, bez tych S P D, bo to jest coś takiego jak to. Z tą L P ki. No dobra, no to już się cieszę, że wziąłem tą. Mamy Ronaldinho. I jeszcze ta ważna pozycja S P O. Standardowo. Uuu. Figo na drugą stronę i zobaczcie, już L P i P P mamy z głowy. No szkoda, że na S P O nikogo nie ma, nawet jakiegoś dziewięćdziesiąt, nie? Tylko takie, takie coś. Ciekawe jak tutaj będzie, może piątek. Ilić! Mamy pierwszego Totsa. No dobra, niech będzie ten Ilić. dziewięć cztery to jest wysoka ocena, spoko. Ostatni z ławki tradycyjnie. A patrz, na S P, na S O będzie kozak. Co to jest? Na razie bardzo dobrze jest, słuchajcie. Mimo z tym S P O, no ale dobra, jedna karta słaba musi być, nie? I teraz będzie coś słabego. No tak raz daje dobre, raz daje złe, to tak się nie ułoży. Ale lepiej da, daje niż yy, ten, lepiej, lepiej daje teraz niż wcześniej. Enkę na szybko. O jest. Kante. Kurde, bardzo dziwnie, bardzo dziwnie. Albo mega słabo, albo mega dobrze. Co się, co jest grane w ogóle? No, Eusebio jak znalazł pod te, pod tego draftola. Tylko wiecie co? Na S P O bym kogoś wziął lepszego. Bramkarz. Bramkarz może być dobry. Słuchajcie, teraz py-, no właśnie, tego się bałem. Donnarummę wezmę. Wiecie dlaczego? Bo mam wrażenie, że może dać mi trochę tutaj tych Włochów, Koulibalich, jakichś takich o. Idę po butelkę wody i zaraz wracam.
Z Ramosem. Hmm. A S P D, może jeszcze będzie jeden dobry S P D. Za szybko, kurde, za szybko, no nie. I robi się kupa niepotrzebna. Koulibaly na S P D, bo z Donnarummą mi się zgra. Z Donnarummą mi się gra, zgra, za tego S P D-ka bym wziął tutaj. No, ławka jest beznadziejna. Zobaczcie, jaka jest mocna w ogóle drużyna! Z S P O mamy dziewięć dwa, nie? Ja pierdzielę, bardzo dobrze. Nie, powiem wam tak, ja nie wiem, czy ja chcę, żeby to się udało, bo to jest tak na mega przypale zrobione. trzy, dwa, jeden. Mosalach. No jakby to zrobić, kurde, żeby ich jakoś tu połączyć, bo jest ten Sterling na S P O, to mnie... Tak. Tak. O matko, o matko, czemu na P S? Czemu na P S? Elo Robertson, nie ma zgrania, ludzie, jest dobra ocena, nie ma zgrania. Ciężko.
Twelve seconds later.
Ja pierdzielę, nie zrobię pierwszy raz zgrania! Pierwszy raz nie zrobię zgrania, a zrobię ocenę. Zobaczcie, z osiemdziesiąt jeden zawodnikiem, nie? Z osiemdziesiąt jeden zawodnikiem. Moi drodzy, byle jaka ikona tutaj i mamy to. Byle jaka ikona na pomocniku. trzy, dwa, jeden. Błagam. Jest! Mamy to! Mamy to! Jezu, to jest chyba to! Mamy drafta sto dziewięćdziesiąt cztery! To jest... Ja pierdzielę, mamy to! Co? Co?
Poczekajcie, jak to możliwe? Ach, bo on jest na S P D, Boże! Co za beznadziejna formacja! Trener, ale trener mi nie da czterech zgrania.
Later.
Może być tak, albo Anglia, albo cała angielska, albo cała La Liga, albo Brazylia, albo Hiszpan. Uwaga, moi drodzy. Bardzo ważny moment i mam nadzieję, że się uda. trzy, dwa, jeden. Leci trener, leci trener. Czy będzie Hiszpan, Brazylia? Jest Hiszpan! Jest Brazylia! Jest La Liga Santander! I to jest draft sto dziewięćdziesiąt cztery! Tak jest! Mamy to! Mamy to! I teraz nie spadnie, nie spadnie! Nie spada! <laughs> Draft sto dziewięćdziesiąt cztery, kurde, ale jaja! Ale jaja, no to jest coś pięknego, nie? To jest coś pięknego, w końcu! No należało nam się. sto dziewięćdziesiąt trzy zrobiliśmy trzy razy pod rząd na jednym streamie. A streamuję na fejsie teraz, także wpadajcie. Oj, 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 piękna sprawa, piękna sprawa. sto dziewięćdziesiąt cztery draft zrobiony. Mamy to, mamy to, to jest nagrane. Korona musi być, słuchajcie. Ale jaja. Tak się cieszę, kurde, w końcu pykło, nie? Ale ja w ogóle z Lovrenem zwykłym to jest tak mocny draft. To wszystko robi tam, ale jest też Silver na ławce. Szok, w ogóle. Nie mam pytań, nie mam pytań, jak to możliwe, nie wiem, dobra. Ale jaja, nie?